Witam, pozdrawiam. A dzisiaj przygotowałem dwa składy techniczne. Można powiedzieć, jedno jest kolejowe ratownictwo techniczne, akurat teraz na pierwszym planie, a potem będzie skład techniczno-roboczy. To jest model kartonowy Batman na podwoziu M D S D czterdzieści z Mehano. Podwozie skracane. Także taki skład sobie stworzyłem. Kolejowe ratownictwo techniczne. Także bardzo tego Batmana lubię. Inaczej Robo Gagarin. Wozy do technicznego. Dwa różne na bazie czołgu T pięćdziesiąt pięć. I tutaj mamy taki żuraw Mehano, był czerwony, przemalowałem sobie na niebiesko do tego składu, żeby pasował mi żurawik.
A to jest taki długi skład roboczo-techniczny. Ten akurat od Daniela dostałem wagonik, bardzo fajny. Podnośnik samoróbka Daniela, betoniareczka. A taki pomysł wpadł. Tutaj mamy wóz technicznego, betoniareczka. Tak tutaj tylko tu mamy samochód. Tu jest kopareczka. To akurat jest mój pomysł. Troszkę podobny. Ja wziąłem to trochę od Danielka, zgapiłem, bo mi się ten wagon bardzo spodobał, ten jego pomysł. Tylko to jest akurat na bazie tej lokomotywy Francuza. Te wszystkie trzy. Czyli ten techniczny, ten podnośnik, to na starym wagonie zrobiony. Taka duża, są to można powiedzieć takie wielkie, duże drezyny francuskie na bazie lokomotywy francuska. I tu taki techniczny z żurawiem. Jednostka gaśnicza też. Tak, jednostka gaśnicza. Po prostu taki pomysł wpadłem. Moje samoróbki. Oprócz tej, bo to akurat jest samoróbka Daniela. A te trzy to są moje samoróbki. Także taki fajny wyszedł skład techniczno-roboczy. Wiadomo, w razie coś by się działo, to co mogą zgasić, wodę sobie transportować i taki oto jest.
A jednostka napędowa jest na bazie lokomotywy V sto firmy Lima. Szkoda było mi tych kabin powyrzucać, bo podwozia były przerabiane na przykład na... Po prostu podwozia były przerabiane, skracane na gagarinki, a choćby nawet na podwozie jedno wzięte jest na tego Dragona kartonowego. Na tego Dragona kartonowego podwozie, no kabinek szkoda było wyrzucić. No te kabiny z początku miałem na pociągu pożarniczym Drager, do cysternie i jednostce kontener załogowy, a potem pozmieniałem kabiny, dałem se tam Ludmiły. A żeby tych kabin nie wyrzucać, to sobie tak wymyśliłem właśnie taki skład roboczo-techniczny. Elegancko. Bardzo mi się podoba to w ogóle. Mówię, żółte malowanie, bardzo lubię takie malowanie. Jeszcze raz i koniec filmu. Szykujemy sobie coś, coś innego na makiecie. Troszkę zmian. Także jak widzicie, na bazie takiego Francuza można zrobić takie wielkie drezyny robocze. No to na razie, cześć.